Cześć, z tej strony Igzon, tym razem mam dla was najlepszą bitwę na T dwadzieścia sześć pięć Patriot w aktualizacji jeden dwadzieścia dwa, czyli po tym, jak dostał on ogromne buffy i jest on teraz według mnie bardzo dobrym czołgiem ciężkim, którym można grać i jak medem, i jak hatekiem. Nie zobaczycie mojego komentarza powtórki, aczkolwiek po prostu wyciąłem kawałek live'a, na którym bitwa była rozgrywana. Bardzo serdecznie was na tego Twitcha zapraszam, link macie w opisie. Przy okazji zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeżeli będę jakieś głupoty gadał na początku, to tym się nie przejmujcie. Po prostu jeżeli sobie czasami z kimś tam na live'ie dyskutuję, to tak to mniej więcej wygląda.
Przy okazji... A, najlepiej mi odebrać prawo do głosowania, bo jestem mężczyzną. Znaczy nie jestem mężczyzną, tylko chyba... Znaczy... Czy no... Taki trochę żart by był, że no nie jestem mężczyzną, jestem głupim dzieciaczkiem. A ja piętnaście kończę, no i nie jestem już głupim dzieciaczkiem. Mam dużo nowych przywilejów, ale nie będę mówił jakich. Pa, no i trafiłem, trafiłem w gościa tamtego. On zniknął, ale on, o, on tutaj był i dostał pestkę. <laughs> Ale jestem mądry, ja pierniczę. No i po jakich farmie, no. I czy to nie jest gameplay pro playera? Po, pomijając fakt, że gram sobie na szóstych tierach ósemką i ich oni, ja patrzę, stanę przodem, gościu nie może mnie dotknąć. On też mnie nie może dotknąć. On mnie nie ma jak dotknąć. To, że trafiło, to jest trochę imponujące. Przynajmniej on mnie nie może dotknąć. On może mi hajkiem za dwadzieścia strzelić, jak będzie bardzo chciał. A nic więcej. A jestem jeszcze safe w miarę od nich. O, pa, pa to. <laughs> No ja już mam dwa tysiące. To jest przepiękne. Mój team X S tam stoi, wiesz, żaden z nich nie będzie jakoś pikował, bo każdy z nich się boi i tak dalej, a ja sobie cyk, cyk, cyk. Robię każdego. Jak chcę do niego strzelać, to muszę A P C R-ami goldowymi. Bo to po dolnej płycie tak nawet średniawo wchodzi. No, dobra, nie trafił. Mam jeszcze dwie pestki za darmo. I potem będę musiał po prostu albo strzelić szybciej, albo odbić. Chyba że mi polosuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć. To jest bardzo mało prawdopodobne. No właśnie. No i siemano. Panie kierowniku, takie informacje to nie dawaj na tej platformie. Jakie? Jakie informacji? Czy ich... Aha, że informacje o tym, co będę mógł, a czego nie będę? Będę mógł dużo. Szkoda, że zebrałem, bo jestem głupi. Mam dużo życia, ale no... To było niepotrzebne. I tak ładnie te pestki latają.
Ja na przykład irytuje na takim Twitchu banowanie słów o twoich przy... Okej. No to akurat racja. A mnie na przykład irytuje na przykład na Twitchu banowanie słów. Po co to jest? I co? I ktoś mu powie na ktoś powie jakiemuś streamerowi tak na live, albo na przykład, no nie wiem. Będzie, będzie gadał sobie z jakimś widzem na Discordzie i widz go stroluje. To co? To trochę takie... Co nikt nie wie, że to słowo istnieje? Nikt nie wie, że takie słowo istnieje. Jak się je powie, to po prostu każdy będzie wiedział już? Dlatego nie można? Muszę się obrócić. Nie chciałbym w dupkę wyrwać. Ale ich niszczę jak dzieciaczki. No, taki patriocik na tych takich losowaniu, no to przecież niszczy wszystko. Jak chce. O, patrz. Ucieka. Kolego! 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 Kole kolego! Czekaj. To najpierw. Dobra, są priorytety. Istnieją priorytety mojej misji. A jednak, jednak wróciłeś. Wróciłeś, on mnie nawet od boku może mieć problem przebić. A, mówiłem. O ty. Gościu, uważaj sobie. Czy mnie jeszcze raz objeżdża, serio? Czy jak ja wyjadę przodem na niego, to on już ginie. Git, trafiłem. To zero dostałem przy okazji. O, patrz jak se jedzie. Na full open. No, czy to nie jest dobry czołg? Jeszcze z tą stabilizacją, którą w końcu mu zrobili i ma taką stabę, że no ósme tiery ciężkie tego nie widziały. Ile godzin W O T, boś? No, dużo godzin W O T. Ja nie wiem, gdzie to sprawdzić. Nawet. Ja nie wiem, czy to mi liczy godziny W O T, szczerze. Czy, czy gdziekolwiek coś liczy, ale mam... No przynajmniej dużo. Mam przynajmniej mega, mega, mega dużo. O! Weszło. Spenowało go. Udało mi się. Polosowało mi pękę. To jest akurat fajna sprawa, że tutaj da się go przebić. Ale według mnie powinny być... Powinno być tak, że on ma... Nie wiem, że na przykład ten punkcik jest miękki albo coś takiego, a reszta jest już twardsza o wiele. Coś takiego. Bo tutaj wszystko jest na podobnym poziomie pancerza. Ale ich robię, ja pierniczę, no. Gościu jeszcze chciałby przeżyć, ale nie pozwolę mu.
Ała? To ja umrę jeszcze od niego. Dobra, nie umrę od niego, bo się obrócił. Dam mu pechę jeszcze? Nie dam mu pechy jeszcze, niestety. To jeszcze dwie pestki bym dał. To by była dobra bitwa. Czekaj, proszę, żebym tylko pestki jeszcze zrobił. Ty, no mam siedem tysięcy, no co jest? No i spoko. Pyk. No i git. Ja wiem, że mam z tyłu gościa, no ale... Zdarza się i tak. Ho, ho. A, przodował pierwszy, o kurde, ale fail. Ale fail. No ja wiem, że jakbym zainstalował Steama, to bym pisał, ale po co Steama? siedem trzysta, ja pierniczę. Jak porobiony. Jak porobieni. Ho, ho, ho. Ale ten czołg jest mocny. Ja pierniczę. No i mój film o tym Patriocie. Yy, przedostatni mój film. No to to nie jest jednak clickbait żaden, bo to jest no zarąbisty czołg. Żadnym innym bym sobie tak nie grał, nie? Tak przyjemnie. A ten to jest po prostu boży czołg. Jeszcze pestkę na ślepo miałem. No tak, w tego Tigera któregoś z ty... No i siedem sześćset zrobiłem. siedem pięćset siedemdziesiąt jeden. Jeszcze w życiu tego nie zrobiłem. Jeszcze w życiu tego nie zrobiłem, kurde. Się zrobiłem, ale nie tak, nie ósmym tierem. Kurde. Sorry. No pato. siedem pięć... Czy ja nie zrobiłem dwa ka expa? Nie, no. Patrz, jak malutko brakowało. dwadzieścia dziewięć expa do dwóch tysięcy, a to jest tak dużo. No i zarobiłem przy okazji trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy brutto. No i no, no to dwieście czterdzieści cztery tysiące. Fajna sprawa.